No.
Nie, nie, nie.
A podbierak się wam nie złamie?
Czekaj, bo on nie chce w stronę kładki iść. Nie lubi jej. Widzisz, że, że sprężynę ma przy samym pysku.
No ale już, już.
A gdzie? Popatrz się, chłopie, to, to, to...
To nie, to on ładnie nawet zacięty jest.
No, na sam czubek się zaciął.
Próbujemy?
Próbujemy podjechać do tyłu.
Nie.
Co myślisz, że on poszedł?
<laughs> Co?
Co myślisz, że on poszedł?
Chyba się szybciej ja zmęczę niż on.
Chciałeś łowić, to łów, kurwa, nie.
Tak, rekiny to była pierwsza taka ryba wielka.
No, jedziesz? Chodź.
No.
Jest. Nie! <laughs>
Oż ty!
Czekaj, że ogona mu nie złamać.
Wszystko to nagrałam, Kamil!
No to musi...
Nagrałam tego grubasa! Medalowy!
Ty, ale podbierak złamany.
Wiem.
<laughs> Zrobić ci zdjęcie?
Jakiś ładny.
No zróbcie mu.
Idź po wagę.
A no, od przodu się robi zdjęcie. Zbyszek, weź aparat.
Natalia, idź po